Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Obraz Arki Noego wymalowany jest przez autora Księgi Rodzaju w początkowych rozdziałach tej księgi. Wraz z krzyżem Jezusa, tak i arka to przestrzenie, które niosą ogrom nadziei. Ogrom, który rozwija się w postaci nowego życia. Zapraszam. Spodobało się bowiem Bogu, by w nim zamieszkała cała pełnia i aby przez niego wszystko pojednać ze sobą, wprowadziwszy pokój przez krew jego krzyża. Chciałbym najpierw przeczytać urywek Hipolita z Rzymu. Statek odbił się u, od podnóży Świętej Góry, a woda go uniosła ze sobą. I statek przemierzał świat we wszystkich czterech kierunkach, od Świętej Góry na wschód, potem na zachód, na północ i na południe. Po czym zawrócił na wschód i osiadł na górze Kardu. Odnosi się to do krzyża, a arka, to znaczy statek, jest oczekiwanym Zbawicielem. Arka bowiem uratowała Noego i jego synów, zwierzęta domowe i dzikie oraz ptaki. Tak jak Chrystus, który umarł za nas na krzyżu i uratował nas przed szatanem i grzechem. I tak jak arka powróciła do góry Kardu, tak Chrystus zakończył swoją ciężką drogę i powrócił do nieba, na łono swego Ojca, i zasiadł na tronie chwały po jego prawicy. Jezus Chrystus, który podobnie jak arka ratuje od śmierci, ratuje od zguby. I w dalszej kolejności pozwoli, pozwala tworzyć zupełnie nową przestrzeń życia. Życie w nowej jakości. Życie, które jest życiem realizowanym w Jego obietnicy o tym, że nie zniszczy, że jest przy i jest przy jako ten, który się opiekuje i troszczy, jako ten, który kocha. Noe realizował to wraz z nowym stworzeniem, rozwijającym się ze zwierząt, które uratował w arce. My realizujemy to po wydobyciu z chrztu w Kościele, żyjąc nową nadzieją i nową relacją z Bogiem. To obraz arki, którą Jezus realizuje. Arkę, arki Kościoła, który przenosi nas i prowadzi i którego portem będzie zbawienie wieczne. Szczęść Boże!